Hej Rybeńki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Okumu. I dzisiaj pooglądamy sobie już trzeci z rzędu mój szkicownik. I tak samo jak poprzedni, on jest z Winsor & Newton na tych kółeczkach, bo wcześniej mi się, tak jak mówiłam, dobrze na tym pracowało. Jedyna różnica, jeżeli chodzi w porównaniu do tego poprzedniego, to rozmiar. Poprzedni był A5, teraz mam A4. I szczerze powiem Wam, że na tym większym bardziej podoba mi się komfort pracy z racji tego, że jestem tą osobą, która musi mieć opartą dłoń, kiedy rysuje. Nie przedłużajmy, przejdźmy sobie dalej. Pierwsza strona moim zdaniem powinna być tą stroną reprezentacyjną, więc chciałam, żeby to były ładne arciki. No i powiem Wam, że nie jest źle, tylko że dalej jest pusto. I tu mamy oczywiście przestrzeń, która była dla mojej dłoni. Moja dłoń tutaj na pierwszej stronie szkicownika powinna być. <laughs> Te chibiki mi się strasznie podobają. Będzie troszeczkę golasków oczywiście w tym szkicowniku. Bardzo podoba mi się to, jak zarysowałam mu tutaj mięśnie plus ta pupa. Chciałabym zauważyć, że pupy męskie wyglądają inaczej niż te damskie. Więc jak ktoś rysuje, to żeby to uwzględnił po prostu, że te damskie są, wiecie, takie bardziej okrągłe i wypukłe, a męskie są bardziej spłaszczone i takie bardziej mięsiste, w sensie mięśni, niż takiego tłuszczyku, które mają dziewczyny, nie? A, i co zrobić, żeby nie rysować dłoni? <laughs> Wszyscy mają taki okres w swoim życiu, że zakrywają dłonie i tak samo tutaj też, po co rysować dłoń? Można ją uciąć, nie ma tej dłoni. I w ten sposób człowiek się nie uczy. <laughs> Zauważcie, po prostu ja jak, nie wiem, jak ja to zrobiłam. Przeliczcie te mięśnie, a przeliczcie te mięśnie. <laughs> Kaszy ubywa. Ta strona jest tragiczna, jeśli chodzi o anatomię. Nawet nie będę tego komentować. Ja strasznie źle robiłam, że ja tak zarysowałam tym czarnym dookoła te mięśnie, bo to nie wygląda dobrze, nie powinno się tego robić. To powinno wychodzić raczej z cieniowania niż z zarysowania line artem. U mnie tutaj będzie strasznie dużo właśnie tych artów z uniwersum Awatara, więc nie zdziwcie się, bo to jest praktycznie cały szkicownik tym wypełniony. I kolejny problem, do którego dochodzimy, to jest moje ściaśnianie postaci. Kiedy ja rysowałam w tym szkicowniku, to rysowałam jeszcze cały czas na płasko. I stąd niektóre problemy anatomiczne, które mi tu wynikały, bo powinniśmy rysować oczywiście pod lekkim kątem. Teraz mam taką podkładkę, którą się reguluje. Tak naprawdę to jest podkładka do laptopa, którą kupiłam chyba za 10 zł w Biedronce. Ona jest drewniana i po prostu ja sobie ustalam kąt, więc jak rysuję czy coś, to wiecie, mi jest ten komfort pracy już zapewniony. Ale mam ją tak naprawdę dopiero z pół roku, <laughs> więc do tego czasu, to jest szkicownik z 2015, to do tego czasu będziemy sobie oglądać po prostu spłaszczone postacie.
O, i tutaj mamy kolejny. To nic, że ten cycek dziwnie wygląda. <laughs> Ale ten Kaza mi się podoba. Jest w takim stylu hawajskim. Nana podsunęła mi wtedy, pamiętam ten pomysł na wakacjach, jak byłam u niej. I kolejny. Bardzo lubię w ogóle styl rysowania takich demonków i Kaza się często pojawia jako taki demon. Ostatnio chyba zrobiłam go chyba w digitalu jako Lewiatana. Bo wiecie, on jest mag wody, Lewiatan to taki morski demon i w ogóle. A tutaj mamy taki rysuneczek, który jest redrawem pracy, która Wam się wyświetli tutaj. Duża różnica, nie? O, porno! Okumu mówiłaś, że nie rysujesz porno! Co to jest? No, ja nie rysuję teraz porno, <laughs> kiedyś rysowałam, więc spokojnie. Po prostu, żeby stwierdzić, że czegoś nie lubimy <laughs> robić, po prostu trzeba najpierw to zrobić, nie? I powiem wam szczerze, że nie podobało mi się to. Ale zobaczcie, ta strona jest tragiczna. <laughs> Ten profil, który jest tutaj, jest po prostu straszny. O, to już wygląda troszkę... <laughs> Bo idź stąd. <laughs> Już wiedziałam, że ten rysunek jest okropny. O, strasznie mi się dzisiaj trzęsie blat. Lara Croft. Ja jestem ogólnie wielką fanką wszystkich gier z serii Tomb Raider i to chyba nikogo nie powinno dziwić, ale naprawdę mega się zakochałam wtedy, kiedy wyszedł ten w wersji, jak ona pojechała na tą wyspę Yamatai, bo on się po pierwsze odnosił do japońskiej mitologii, a ja uwielbiam Japonię pod tym właśnie względem ich kultury i mitologii, podejścia do tych wszystkich spraw z naturą, wiecie. Mi się to strasznie podoba i kiedy ona była w tej wiosce, gdzie były te takie, wiecie, japońskie różnego rodzaju ornamenty, japońska mitologia, to ja byłam pod mega wrażeniem. Chyba te kolejne części, które już wyszły po niej, już aż tak bardzo mi się nie podobały jak ta. Oczywiście przestrzeń, przestrzeń wszędzie, marnujemy kartkę. Ale powiem wam, że ten Kaza mi się nawet podoba, chociaż wygląda trochę jak dresiarz i teraz to widzę, że ma za blisko siebie oczy. Trudno. Ta oczywiście przestrzeń na moją dłoń. I fatalna anatomia. Ta anatomia jest po prostu fatalna. Tutaj chciałam ją narysować Keirę z Tashim. Jak ona robi brzuszki i za każdym razem, kiedy skończy brzuszek, to on ją całuje, ale to też jest po prostu tragiczne. A to już jest nowy sposób kolorowania. Stary, nowy. Ten jest bardziej delikatny. I to też są dalej promarkery, bo wiecie, ja tu wszystko rysuję promarkerami. I to też jest redraw i on tutaj się wam pokaże, żebyście zobaczyli, czy zrobiłam jakiś progres, czy nie, ale wydaje mi się, że tak.
Kolejne prace. Ta strasznie mi się podoba. Ja uwielbiam pracę tego typu. I cieszę się, że mogłam ją zrobić tak naprawdę. No i tutaj też zrobiłam już troszeczkę realizmu, bo ja, wiecie, cały czas chciałam rysować mangę. Potem się przeniosłam w ten bardziej semirealizm, ale to jeszcze nie był taki semirealizm w sensie poprawności anatomicznej i tak dalej. I fajnie było mi zrobić coś, co jest bardziej realistyczne. I chyba od tamtego momentu zaczęłam już stwierdzać, że powinnam więcej dawać takich elementów realistycznych do swoich prac. O, jest. Ta strona mi się mega podoba. I zobaczcie na te kolorowanie. Tutaj dalej były to promarkery. Tutaj użyłam szarego kopika, którego kupiłam. I to był chyba pierwszy kopik, który właśnie zakupiłam. On był szary, tylko on jest tak jasny szary, że nie wiem, czy będzie to widać. Ta Daria też mi się strasznie podoba. No i będzie więcej takiego kolorowania. W ogóle fajnie, że ja tutaj przestałam używać czarnego cienkopisu, przeniosłam się na taki cienkopis z sepią. I to jest taki fajny, delikatny ten line i on tak wygląda, wiecie, tak subtelnie. Bardzo mi się podoba. O, kolejne porno! I tutaj już użyłam na tym kazie, <laughs> jak to się odmienia, kaza. Użyłam właśnie już Copic'ków i no niestety ten kolor z jego skórą był nietrafiony totalnie. Tutaj mam promarkery bodajże, chyba tak, i kredki. I rozlałam kawę. <laughs> Niestety rozlała mi się kawa. Nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale chyba brałam kubek i kawa mi nakapała strasznie. Mech. Oczywiście niedokończona praca, bo po co je dokończać. Keira i Tsunami. O, i tu jest mój ulubieniec. To jest, przedstawiam Wam rekina Wacława. To jest rekin Wacław, który jest maskotką moją i Nany. Kiedyś, kiedyś go wymyśliłam i to jest rekin, który jest zażenowany waszym zachowaniem. <laughs> Bardzo go lubię i chyba później też go rysowałam. I te kolorowanie też mi się podoba. To chyba też są promarkery. Tak, to są kopiki, to są promarkery. O, jest rekin Wacław. Rekin Wacław ma tatuaż i ma wąsy. <laughs> I dużo Darii i kotełów. No i tutaj już będą takie bezgrolenie po prostu pod koniec tego szkicownika, bo dostałam w tym okresie szkicownik od Nany. I on jest bardzo opasły, bardzo mi się bardzo dobrze na nim pracowało. W porównaniu tutaj nie marnowałam tak przestrzeni. I starałam się po prostu zarysować ten szkicownik, żeby już zacząć następny. Nie wiem, czy też tak macie.
Więc patrzę się cały blat. Więc mamy po jednym, po dwa arciki na stronę. No, bo czemu nie? Albo w ogóle sam szkic. Tu troszeczkę więcej tych arcików. To już chyba kolorowałam. To jest promarkerami, a to jest z Copic'kami. Okej, dalej jakieś bazgrolenia. <laughs> Naprawdę okropnie dużo kartek marnowałam. O, ja uwielbiałam też bardzo serię Monster High i mam kilka lalek z tej serii. One są świetnie. <laughs> Śliczne. Tu troszeczkę ćwiczyłam sobie perspektywę, rysowałam temperówkę, robiłam różne kształty. I to jest ostatni rysunek, więc przestrzeń, przestrzeń, magiczna przestrzeń. Więc wiecie co? No bo to już są puste kartki. Nic, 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 nic. A nie, jeszcze coś jest. A próbowałam tutaj akwareli, ale stwierdziłam, że ten papier do akwareli za bardzo się nie nadaje. Więc nie używałam na nim akwareli. Więc to będzie chyba tylko tyle z tego szkicownika. Nie jest on zbyt opasły. Przyszły będzie naprawdę mega gruby. I znowu się stało. To samo się stało, co wam mówiłam ostatnio. Że te kółeczka po prostu wypadają. To jest po prostu tragedia. Dobra. Naprawione. Fajnie, że mogliście razem ze mną obejrzeć ten szkicownik. Mam nadzieję, że spotkamy się kolejnym razem. I jeżeli podoba Wam się to, co robię, zasubskrybujcie mój kanał, odwiedźcie moje social media i widzimy się następnym razem w piątek. Tym razem będzie filmik z serii Rysuję Wasze prace. Czyja praca się pojawi? Kto to wie? Pa!